Kto to Bandziorek z Chłopaków do wzięcia? Szokujące wyznanie. Single i gotowi na miłość. Bandziorek w nowej roli na parkiecie, której jeszcze nie widzieliście. Krzysztof, znany jako Bandziorek, przygotowuje się do debiutu w najnowszej edycji programu Single i gotowi na miłość. W świetle zapowiedzi w mediach społecznościowych, wydaje się, że widzowie zobaczą go w zupełnie nowym świetle. Pojawienie się Bandziorka w show towarzyszyć będzie nie tylko oczekiwanej rozrywce, ale także niejednemu zaskoczeniu. Single i gotowi na miłość to program cieszący się dużą popularnością od dwa tysiące dwunastego roku, emitowany na Polsat Play. Widzowie uwielbiają śledzić romantyczne perypetie uczestników, z których wielu pochodzi z małych miejscowości. Do tej pory show doczekało się już dwudziestu trzech sezonów, a kolejny ma rozpocząć się siódmego kwietnia. Bandziorek zapowiada się jako jedna z głównych atrakcji. Bandziorek więcej niż tylko uczestnik. Odsłona tancerza i inne niespodzianki. Wśród uczestników programu Single i gotowi na miłość pojawiają się prawdziwe gwiazdy, takie jak Rysiek Szczena, Karina, Stefan oraz właśnie Bandziorek. W nadchodzącej edycji widzowie mogą spodziewać się nie tylko spotkań i romansów, ale także nieoczekiwanych zwrotów akcji. W jednym z zwiastunów zaprezentowano zupełnie nową stronę Bandziorka jako utalentowanego tancerza, który wraz z Danutą zaprezentuje swój taneczny talent. To zaskoczenie dla fanów, którzy już nie mogą się doczekać premiery. Single i gotowi na miłość. Nowe wyzwania i odrodzenie uczuć. Poza kulisami show, życie uczestnika Bandziorka również przynosi emocje. Ostatnio pojawiły się plotki o kryzysie w jego związku z Danutą. Jednakże, jak donoszą media społecznościowe, para pokonała trudności i wróciła do siebie. Obecnie mieszkają razem na Mazurach, gdzie cieszą się spokojem i romantycznymi chwilami. Choć życie nie jest pozbawione wyzwań, dla Bandziorka i jego ukochanej każdy dzień jest szansą na nowe początki i odrodzenie uczuć.